Polska żegna Piotra Borkowskiego. Legenda scenopisarstwa odeszła. Twórca Zimnej wojny i Na Wspólnej zmarł w wieku 52 lat, pozostawiając niezatarte ślady w serialach i kinie. Gildia Scenarzystów Polskich w żałobie. Dobry, wrażliwy człowiek. Jego scenariusze, od Iluzji po Lęk wysokości, zachwycały miliony. Jak zapamiętamy tego mistrza? Polska kinematografia pogrążyła się w żałobie po śmierci Piotra Borkowskiego, wybitnego scenarzysty, który odszedł 16 kwietnia 2025 roku w wieku 52 lat. Informację przekazała Gildia Scenarzystów Polskich na swoim profilu na Facebooku. Odszedł jeden z nas. Piotr Borkowski, założyciel gildii, scenarzysta, konsultant, znawca. Dobry, wrażliwy człowiek. Składamy kondolencje rodzinie i bliskim. Nie podano przyczyny zgonu, ale wiadomość wstrząsnęła branżą i fanami. Borkowski, znany z pracy przy Zimnej wojnie, Na Wspólnej czy Iluzji, był jednym z najbardziej cenionych twórców polskich seriali i filmów, a jego dorobek na zawsze wpisał się w historię kultury. Urodzony 7 października roku 1972 roku w Olsztynie, Borkowski był absolwentem filologii angielskiej na Uniwersytecie Warszawskim i kulturoznawstwa na Uniwersytecie w Warwick. Jako filmoznawca i scenarzysta łączył pasję do opowieści z akademicką precyzją. Jego debiutem był krótkometrażowy Trójka do wzięcia 2007, nagrodzony wyróżnieniem na festiwalu Tofifest i nominowany do nagrody imienia Jana Machulskiego. Film, wyreżyserowany z Bartkiem Konopką, zdobył uznanie za subtelną narrację o relacjach międzyludzkich. Borkowski kontynuował współpracę z Konopką przy Lęku wysokości 2011, poruszającym dramacie o ojcu i synu, który zdobył nagrody na festiwalach w Gdyni i Montrealu. Największym osiągnięciem Borkowskiego była praca przy Zimnej wojnie 2018 Pawła Pawlikowskiego, nominowanej do 3 Oscarów i nagrodzonej Złotą Palmą w Cannes. Jako współscenarzysta, wraz z Pawlikowskim i Januszem Głowackim, stworzył historię miłości Zuli i Wiktora, która poruszyła widzów na całym świecie. Piotr miał dar uchwycenia emocji w dialogach, wspominał Pawlikowski w Rzeczpospolitej. Borkowski pisał także dialogi do Na Wspólnej, jednego z najdłużej emitowanych seriali w Polsce, który od 2003 roku przyciąga miliony widzów codziennymi historiami mieszkańców warszawskiego osiedla. Jego prace, jak Iluzja 2022 z Agatą Buzek, Nazywam się Julita czy Dół, łączyły psychologiczny realizm z filmową poetyką.
Borkowski był filarem Gildii Scenarzystów Polskich, którą współzakładał, walcząc o prawa i uznanie dla scenarzystów. Jako konsultant i wykładowca na UW oraz SWPS dzielił się wiedzą, inspirując młodych twórców. W 2018 roku zdobył nagrodę Skrypt Pro za scenariusz Pojednanie z Filipem Dzierżawskim, a jego eseje o psychologii w filmie, publikowane na blogu SFP, pokazywały głębię jego myślenia. Był poetą scenariusza, skromnym, pełnym empatii, napisała koleżanka z Gildii na X. Śmierć Borkowskiego wpisuje się w serię bolesnych strat w polskiej kulturze. W ostatnich miesiącach odeszli Stanisław Tym, Jerzy Stuhr, Elżbieta Zającówna, Marzena Kipiel, Sztuka i Jadwiga Jankowska, Cieślak, każdy zostawiając niepowtarzalny ślad. Fani Na Wspólnej i Zimnej Wojny zalewają media społecznościowe wspomnieniami. Piotr tworzył historie, które żyją w nas. Dzięki za każdy dialog. Gildia zapowiedziała, że po świętach poda datę pogrzebu, a pośmiertnie wyjdzie tom poezji Borkowskiego Ameryka, nad którym pracował z żoną Elizą. Polskie seriale, od Czterech Pancernych po M jak Miłość, zawdzięczają swój sukces twórcom takim jak Borkowski, którzy tchnęli w nie emocje i autentyczność. Jego odejście to strata dla branży, ale jego scenariusze od dramatów po codzienne historie na Wspólnej będą żyć wiecznie. Żegnaj, Piotrze, twoje słowa wciąż brzmią, napisał fan na X. Polska łączy się w bólu, wspominając scenarzystę, który uczynił nasze ekrany bogatszymi.